Ej, o kurwa, no i oczywiście, że już mi tutaj wysunął na start jakiś randomowy kosodrzewiński paszczur. Może żółty szczur to jest taka, wiecie, hatfu!
How dare you come back? Why do you have to come back? Foul disciple has I am your Lord. Your foul disciple has
<laughs> <laughs> Za drugim, za drugim, przejaja!
You stole the lion's spell and snatched the great sage's relic. You even took your master's head. Just for a short reign over this barren valley.
O, nie wiem co gadać, bo normalnie zacina mnie wewnątrz mnie, ale udało się za drugim, nie, może za trzecim razem. Ja się spodziewałem dwóch godzin napierdalania się, ale mamy go. Jej, czy to była głowa tego mnicha? Jak nic! O, ależ deep lore się nam tutaj odkrywa. Boże, jak jestem zestresowany, zespinany tak bardzo, po prostu wewnątrz siebie się zamknąłem na czas tej walki. Dobra, oglądajmy cutscenkę, mamy finał chapteru. Trzymać tego jebańca. Oho, to nie! Tego ataku to jeszcze nie widziałem, od kiedy szarżują jak pojebane, po prostu wchodząc we mnie. Come on! Wykonać swoje combo. Czy to takie trudne, Tivur, jest? Nie, wcale nie jest, więc dlaczego tego kurwa nie robisz? Bo jesteś dzban, dzban, dzban. Czy to się obudzi? Świetnie. Świetnie, zaraz się tutaj zablokuję. Mam pomóc temu typowi, a właśnie się napierda... O nie! Tamten przy... <laughs> Dlaczego te skały są tak kurewsko nieustępliwe? Nie dał mi spokoju. Gonił mnie od tego wyjścia z jaskini, gdzie go spotkałem. What the fuck, man? Co się odjebało w ogóle? Podnieś. Chciałem być dla ciebie miły, odjebałeś manianę, to teraz wysysam z ciebie manę. Albo coś innego. Co ja z tego dostałem w takim razie? Będzie lepiej. Nie no, złej baletnicy to wiecie. Ba- baleriny, nie baleriny, czy tam baletki szkodzą. Jest jakieś takie powiedzenie i ja jestem, mam wrażenie, idealnym jego reprezentantem. Już muszę coś pokonać, żeby dopiero ta ściana się jakoś dla mnie odblokowała. O nie! Nie, nie zgliczujmy się w ścianie, błagam. Nie chcę żadnej nakładki Nvidia wydupcy ode mnie. Mam większe zmartwienia niż nagrywanie moich najlepszych momentów. Więcej by było sensu, więcej by miało sensu odpalanie nagrywania na moje najgorsze momenty. Pewnie byłoby ich więcej. Ciężkie życie tego szczura, kurwa mać. No dobra. Wolnięcie, fantastyczne rozbicie. I pierwszy książę rozjebany! <laughs> Easy, łatwiutko, dziękuję ślicznie. I teraz leci, kurwa, cała seria komentarzy. E, byku, kurwa, bo wiesz, no, to powinno się go zabić wcześniej. Zupgrade'owałeś, kurwa, to, zupgrade'owałeś tamto, no to wiesz, no. Ja go pokonałem bez żadnej zbroi z podstawową pałą. Nawet wiesz co, nie użyłem żadnego spela i dopiero wtedy ta walka się liczy. Spierdalajcie mi z takimi komentarzami. <laughs>